Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, bardzo serdecznie Was witam już w Wielkim Poście i dlatego, skoro zaczynamy czas Wielkiego Postu, a wiele rzeczy nie odbywa się tak w takiej przestrzeni rzeczywistej, w takim znaczeniu, że spotykamy się, różnego rodzaju rzeczy podejmujemy i działania tak na żywo, a wiele rzeczy dzieje się w internecie, także idziemy także my tym torem. Więc chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić, to już jakiś czas temu też było, do takiej miniserii, jeśli chodzi o Wielki Post. I w tym roku będziemy spotykać się w takiej przestrzeni internetowej, w takich, no, powiedzielibyśmy, małych rekolekcjach, chociaż mam nadzieję, że potem takie większe rekolekcje, jeśli nie na żywo w parafii, to odbędą się na stronie internetowej naszej parafii. To tutaj chciałbym zaprosić Was do takiej serii na temat pokus. I, i takie małe, krótkie odcinki będą umieszczane we wtorki i w piątki każdego tygodnia Wielkiego Postu, więc dwa takie w tygodniu. I będziemy sobie chcieli powiedzieć o różnego rodzaju pokusach, które zagrażają naszej bliskości z Panem Bogiem. Oczywiście nie będziemy się zajmować samą tylko pokusą, lecz oczywiście jak ją możemy zwalczyć. Szersze takie rozwinięcie pewnych pokus będzie miało miejsce zawsze w niedzielę na zasłuchaniu w Słowo Boże, które będzie miało miejsce po mszy świętej wieczornej na dziewiętnastą trzydzieści, czyli koło tak dwudziestej trzydzieści. Natomiast tam prawdopodobnie będzie bardziej to takie, skoro jest zasłuchanie, to bardziej na posłuchanie niż obejrzenie, ale również będziemy to na stronie internetowej parafii, może także na Facebooku Oazowym umieszczać. Myślę, że tak. Więc moi drodzy, bardzo serdecznie Was zapraszam, życząc jednocześnie, abyśmy jak najpiękniej, jak najlepiej tą y, szansę, jaką daje nam Pan Bóg w postaci Wielkiego Postu, wykorzystali. Y, zapraszam Was do różnego rodzaju praktyk pokutnych, jak post, modlitwa jałmużna, jak droga krzyżowa, jak <clears throat> gorzkie żale, do różnego rodzaju drobnych wyrzeczeń. Po prostu do tego, aby w Wielkim Poście mnie jako człowieka było trochę mniej, czyli takiego myślenia o sobie, dbania o sobie, myślenia o sobie, dbania o sobie, takiego mm, chodzenia za sobą, za swoimi myślami, pragnieniami, marzeniami, a więcej było tego akcentu na Pana Boga, jego pragnienia, myśli, mm, potrzeby, ale także na pragnienie, potrzeby drugiego człowieka. Kochani, niech dobry Bóg Was prowadzi, błogosławi w ten cały czas Wielkiego Postu. Trudny, ale bardzo nam potrzebny. Jest to zdecydowanie łaska, żebyśmy oczyszczali nasze serca i po prostu nawracali się, czyli zmieniali nasze myślenie, działanie, pojmowanie, postępowanie coraz bardziej na wolę samego Boga.
Niech zatem to Boże błogosławieństwo w Was pozostanie i na Was teraz spływa. Błogosławieństwo Wszechmogącego Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam bardzo Was serdecznie i zapraszam.